W dwa tysiące dwudziestym roku padłam ofiarą groomingu i agresywnych zachowań przez znanego wam wszystkim Gargamela. Miałam szesnaście lat, jak zaczęliśmy się spotykać.
Brzmi to trywialnie?
Pijany Kuba wparował do mojego mieszkania, zaczął mnie wyzywać, szarpać mnie.
Co? W sensie...
Możesz mnie nie szarpać?
Tak robiłaś.
Możesz?
Zdenerwowaliście mnie.
I dodatkowo nagrywam to dwa lata później, ponieważ byłam okropnie zmanipulowana i bałam się, że chorzy i mizoginistyczni fani Kuby zrobią mi po prostu krzywdę.
Kobieta powinna wiedzieć, kiedy zamknąć mordę, bo facet nie chce tego słuchać.
Więc zaczęliśmy spotykać się z Kubą w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy miałam jeszcze szesnaście lat.
Oto moja wiadomość do ciebie. To się nazywa moda.
I od samego początku tej relacji Kuba był wobec mnie zajebiście przemocowy. Kontrolował tak naprawdę całe moje życie, zabraniał spotykać mi się z kimkolwiek.
Jeśli czegoś nie lubisz robić, to tego nie rób. Ktoś ci pistolet przystawia do głowy, żebyś chodził? Ktoś ci przy... Ja bym ci, ja bym ci chętnie przy...
I wszelkie wyzwiska, stosowa-, stosowanie przemocy psychicznej, a później również fizycznej miały tak naprawdę miejsce, były w porządku dziennym.
Kolejne oczywistości.
Kurwa, walił ręką w tą, w stół i zaczął wrzeszczeć jak pojebany.
Pierdol się!
Teraz?
Nie, oplułaś mnie, powiedziałaś, że.
Ty mnie przed chwilą oplułeś i to dosłownie.
Bo wiecie, facet... Facet nigdy nie dorośnie.
I kilka miesięcy przed naszym zerwaniem przeżywałam po prostu najgorszy okres swojego życia przez Kubę. Te wszystkie miesiące manipulacji, wyzwisk, e, tak naprawdę nękania mnie, doprowadziły mnie do na szczęście nieudanej próby samobójczej.
Zamknij mordę, kobieto.
I nagrywając ten film, chciałabym po prostu, żeby już żadna kobieta, żadna dziewczynka nie bała się, żeby tak obrzydliwe i przemocowe osoby nie miały już jakichkolwiek wpływów.
Kurwa!
I przede wszystkim chcę, żeby takie zachowania wychodziły na światło dzienne. Chcę tępić takie zachowania i chcę, żeby osoby, które zachowują się w ten sposób, w końcu poniosły jakiekolwiek konsekwencje swoich czynów.
Pierdol się! Dobra dziewczyny, rozumiem, że wam się tam coś tam... Ale kurwa! Wcale nie jestem zakompleksionym youtuberem, który, który zaraz nagra, z czego nie lubi w kobietach. I, i, na, i na pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu będzie to wszystko, co miała ta jedna, <laughs> która mnie odrzuciła.
Jeśli coś z tej grafiki dotyka twój związek, zastosuj się do rad zawartych na niej. Jeśli potrzebujesz pomocy, wejdź na stronę przemocometr kropka org. Znajdziesz na niej ludzi, którzy jej ci udzielą. Pamiętaj, żaden problem nie jest zbyt mały, aby poprosić o pomoc.